Hej, siemano wam wszystkim, tutaj Matisto, witam was w pierwszym odcinku Zagrajmy w Samp. Dzisiaj gram na mapie na Game Modzie Battlefield z użytkownikiem XDamian. Link do kanału w opisie. No i ja postanowiliśmy sobie tak pograć, bo dawno już nie graliśmy w Sampa i naparzamy się. Szukałem jakiegoś polskiego wojennego serwera, ale nigdzie nie mogłem znaleźć, więc postanowiłem poszukać na amerykańskich stronach i na necie, w ogóle takich ten. Więc znalazłem parę takich rzeczy, zabiłem go. Rządzę. Ale on miał pistolet, a ja helikopter. No dobra. Co tam dalej? Lecimy dalej. Na kolejną porcję bitwy lecimy. Epicką. W dalszym odcinku będzie może Counter Strike albo jakaś inna mapa Sampa, jakiś inny serwer. Zobaczymy. Myślę, jak to rozplanować, żeby nagrywać nasze głosy użytkownika XDamian i mój razem. Nie wiem, może jakoś to wymyślę, zobaczymy. Piechota, poddawać się. Link do tego serwera też podam wam w opisie. Serwer ma 5 slotów. Ja gram dopiero na nim 2 dni. Jak na razie ani jednej osoby nie spotkałem na tym serwie. Mamy dwie drużyny. USA i Rosję. No i cechą jest naparzanie po prostu. Tutaj będę się osłonił. Idziemy, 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 nie pękamy. To jest... Nie, nie, nie. Tutaj będzie... O fuck. Co tu wykombinować?
Muszę sobie jakieś dźwięki broni fajniejsze wgrać do filmiku następnego. Może nagram... Kurde, szybko. Może jeszcze nagramy part drugi z tego serwera, zobaczymy. Wysłanie. Super, super. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Jest helikopter, weźmiemy sobie. Jedziemy. Pokazujemy go. Próbowałem ten helikopter, ale ten helikopter stał za blisko ściany i nie chciał się ten śmigła kręcić. Niestety. Więc liczę na samochód. Teraz bitwa samochodem. No. I kto wygra, to wygra szybko. No dawaj, dawaj, dawaj. Ach, O, nie porządku. Gin. Gin. Jak ja kocham czołgi. Jeszcze raz. Kill. Zajebiście. Elegancko. Idziemy po niego, bo on tam jest. I on potrafi rozwalić ten czołg mój. Ja pierdzielę. A on nie zginął. Co za beznadzieja. Już, już, spokój się z tym strzelaniem. Jedziemy, jedziemy. Jedziemy, jedziemy. Jest długi weekend. Może jutro zagram sobie jeszcze z użytkownikiem. To ja w tym czasie cały czas ściągałem film i mnie nie wyrzucało. Wow, jestem pod wrażeniem mojego internetu. Wreszcie zaczął porządnie działać. Szybko siadaj. Epicko, epicka walka. Kto wygra? Ja oczywiście. Giń. No, gdzie jesteś? Come on. Wyszedł, poszedł spać. No jest trudno. Ale fajnie, patrzcie, jaki znalazłem fajną rzecz. Rzuca mi na ten parapet ten spada.